Mówisz, że wiemy na pewno, że nie wrócimy stąd. <laughs>
Eee, spodziewałem się, że zakończy pewnie odcinek. A nie, czekaj. Jak się wylogujemy, to wrócimy do domu. <clears throat> W zasadzie to jest taki cheat, ale no trudno się mówi.
Aha, okej. Kop tu, bo tu się coś świeci i jest topas.
Topas jest, jest zajebiście. Ale jesteśmy blisko tego. Piekła.
No.
<clears throat>
Kop, kop.
Husiek nagrywa vloga i będzie mnie pokazywał.
A miner!
Nagrywa. Murzyn nie, Murzyn nie! Murzyn, Murzyn!
Jaki murzyn? Aha! Big Mama! <laughs>
Murzyn! Cholera jedna cię wzięła. Jak zginę przez ciebie.
Ciemno się zrobiło? Masz tam, nie ma się co dziać.
Mano. No, o Jesus Christ, Murzyn.
O!
Ty debie, to było straszne, nie rób tak więcej.
O, lawa!
Jeszcze Husiek przyszedł sobie vloga kręcić, kurna. Ile tu jest złota, weź to zbieraj.
No zaraz, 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 czekaj, bo tu tak leży coś.
Ja nie mam na to miejsca. Wiesz co, wyrzucę pajęczyny.
Nie wiem w ogóle na co ciemno tam były.
No ja też nie wiem. Czekaj, pozbędę się jeszcze przy okazji tego.
<laughs>
Hip hip hura.
Czuję niebezpieczeństwo czwartego stopnia. O!
Ty i twoje niebezpieczeństwo czwartego stopnia.
<laughs> Mama! O już. <laughs>
Już po niebezpieczeństwie?
No, woda by się... A nie, nie mamy jeszcze czy nawet kopać tego obsydianu.
Nie, złotym już można.
Serio? A to coś na górze jest.
No.
A ja nie trafiłem. A tu... O, duża skrzynka.
Skrzynkę tam masz?
O, jakiś laser.
Zostawię pochodnie od czasu do czasu, kurna, leniwcu zasrany. Jak masz tam wodę, to bym się wcale nie obraził, jakbyś ją tu gdzieś pierdyknął.
Bardzo bym chciał, ale...
Slime. <laughs> Opłaciło mu się tam zespałnić, naprawdę. Po prawej stronie nic nie było.
Nie, po lewej kopiemy tutaj.
No to, a, do, no dobra. W takim wypadku muszę iść do ciebie.
A no.
No, zrobię sobie może jakąś taką mini tratwę tutaj, przeprawę, mostek, jak, jak, jakoś tak. Bliżej tej lawy się nie możesz kopać.
No akurat mi się tam glowstick wysypał, czekaj, wolę zasłonić.
Aha. Ja kopię lewą. O, widzę Andrzeja jak skacze.
O fuck.
O, a to nic. Czekaj, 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 ja chcę zobaczyć, co u Andrzeja tam jest. No nic tam nie ma.
Nie, w lewo, nie.
No wiem, spokojnie. Kop w lewo, nie panikuj. Tylko nie spadnij teraz.
O fuck. Szybko, szybko, szybko!
Słyszę robaczka. <laughs> Machaj na lewo i prawo.
Dobra, ja tu będę nas bronił w razie czego.
Leci, leci.
O Boże, jaką ścinę zaliczyło.
O! Wróbel.
Tam rubel. No.
<laughs>
Brawo. <laughs> Idealny skok.
Ja miałem zero, ja się jaram cały czas.
<laughs>
O, czterdzieści życia, jaki fart. <laughs>
O Jesus, Murzyn.
Ja nie wiem, jak ja to przeżyłem.
Ja też nie wiem. Na farcie, na farcie.
O, fuck.
Nie, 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 Andrzej. Jesus Christ. Oh my god, ta gra jest... To, to, ha, ha. Dobra, pierwsze co, wkopiemy się trochę w tą zasraną górę i zamykam to przejście. W dupie to mam. Nie będę się tu z Andrzejami użerał przez pół, kurde, naszego kopania. Dobra, w dół.
<laughs> Czekaj, glowstick, uwaga.
Ty i twoje glowsticki. Lepiej pochodnie zamontować. Dobra, i w dół.
<coughs> O.
O, a, a, to czekaj. Dobra.
A, dobra.
Jest bezpiecznie, można spadać. No, na, na lewo widzę, że nic nie ma.
No, zabrałem pochodnie.
Aczkolwiek tu na lewo jest jakaś jaskinka. O, czekaj, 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 czekaj.
O! <laughs> sto pięćdziesiąt mi zabrało!
<laughs> Widziałem, mówię czekaj. Jesus Christ, Murzyn. Mówię czekaj. Nie, Michuj, nie. Lepiej zginąć. Dobra, ja się tu kopię w lewo, bo chcę zobaczyć, co tam jest.
Dobra, chodź tu kopać. Aha.
A tak przeważnie można znaleźć jakieś skrzynie. Ja kopię dół jak coś.
No. Na środek? <laughs>
No, na, na zmianę ze środkiem. Ty też tak rób.
No.
Wtedy, wtedy się najszybciej kopie. O, fail.
What the fuck? <laughs>
No bo pochodnie mi się skończyły. Ewentualnie gdzieś dropnąłem. Ale możliwe, że mi się skończyły. No ale spoko. Glowsticków mam dwadzieścia sztuk.
Auć.
O Boże, więcej tego ścierwa tu nie było.
Auć.
No zdychaj.
No.
Jesus Christ. Czekaj, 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 czekaj.
Tam nie ma nic. Tam też nie ma nic.
Mamuśka idzie, mamuśka idzie.
O. Big mama. O, mama, jak skoczę. Nic nie widzę.
No widzę. No ja też nie. Znaczy coś, coś słabo widać.
Auć. Auć, auć.
O, nice.
Jestem hardcorem.
Eee.
Boże, sobie będą słyszeć tylko na odcinku klikanie myszki.
Nie?
Nie no, u ciebie tak aż bardzo tego nie słychać, ale wiem, że u mnie chyba raczej tak.
E, nawet nie.
No tak, skacz sobie dalej.
<laughs> A właśnie chciałem, by się chwycił tamtego klocka, gdzie jest lawa.
A to nie, jakby się chwycił nad lawą, to jeszcze light, nie? Może jakby się chwycił pod lawą, bo tak...
Fuck.
No.
O, dobra.
Ja, ja się tu nie śpieszę. Ja się już nieraz śpieszyłem, grając w Terrarii i to się nigdy dobrze nie kończyło. Ale czuję taki dyskomfort, jak nie mam pochodni.
Czemu my znowu idziemy... Chodź tu na dół.
Widzicie, jak profesjonalnie strzeliłem do lawy.
<laughs> Chodź tu na dół. Tu będziemy kopać, gdzie rzucę teraz tu, o.
Czekaj, czekaj, bo tu są jak...
O, chodź szybciej, bo u góry idą dwa Andrzeje.
A niech sobie idą.
Jak się nazywała ta płotka, co niby widać ten?
Spelunker Potion.
Eee, Archery Night... Night nie. Shine?
Właśnie tak... Łażę tutaj i tak patrzę, co tu mogłoby być jeszcze ciekawego.
Chyba nie mam. Nie mam.
O, zjarałem.
No, tak sam kopię.
O nie! Nie, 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 nie.
<laughs>
Idź pozbieraj golda.
A gdzie zginąłeś?
Góry.
<laughs> Dokładniej.
U góry. Jest przy jedno przejście do góry. Tam, gdzie wskoczyłeś.
O god!
Gold poszło się rypać.
Ty, ale ja też nie wrócę chyba.
Szlak.
Ile się poszło rypać golda?
Dwa.
Oj tam.
Brutal, zajebiście. Nie tak miałem to zrobić, ale okej. Dobra, w domu mamy cztery golda.
O.
Idę surowców trochę poprzetapiać, bo to jest...
Ja to mam jeszcze Big Mama.
No to będziesz Big Mama Boy.
Au. Au. Dobra, witam się.
Kociołek się nam do czegoś przyda?
Co się przyda?
Kociołek, kociołek.
I don't know.
No ja też don't know. Idę zobaczyć przy gajdzie, co on mi tu w ogóle będzie gadał.
No, nie wiem do teraz za bardzo gdzie zginąłeś.
Crafting służy do... Okej, Blinkroot musimy zbierać. On słu... O Boże.
Dlaczego? <laughs> Ja to wyrzuciłem tego.
Potrzebujemy Gold Ore, Moonglow, no to to w dżungli znajdziemy, i Blinkrooty i w butelkę z wodą. Robimy Spelunker Potion.
Okej.
Aha.
Bo ja mam osiemnaście.
Jeszcze możemy zrobić Gravity Potion.
Ja mam osiemnaście butelek jak coś.
Też potrzebujemy Blinkrooty. Mhm. A ja Daybloom Seeds zostawiłem sobie.
Oś, osiemnaście.
Z... I mam Blinkroot Seeds.
osiemnaście, osiemnaście.
Zajebiście. Na czym je można jak posadzić? Potrzebujemy chyba, jak się nie mylę.
Do teraz nie wiem gdzie zginąłeś.
No to nie moja wina.
Ty kopałeś tam, a czy tam wchodziłeś gdzieś do góry całkowicie, tak? Wyżej?
No.
A, spoko. Twój grób jest w lawie, a czy złapię golda? Złapię.
A, chciałbym zauważyć, że zebrałem lepszy ten bumerang.
Dobra, loguję się, mister. Albo nie.
Relogujesz się? A zebrałeś złoto?
No nie wiem. No.
No to relognij się.
Dobra, to czekaj. To...
Tak będzie I P Hamachi, no to wiesz.
No, no to nie wejdą. Dobra, disconnect, player join.
No.
Eee.
Nice. O!
O!
To mam.
<laughs>
Od razu stawiaj golda w świniaku i całą kasę.
No.
Wiesz, jak się szybko depozytuje QuickStack, nie?
Nie.
No to kliknij tam QuickStack. Dobra, e, tu będzie QuickStack. Mamy osiemnaście ametystów, które też sprzedam.
Nie chcę ciebie. Aha, ty siedzisz w tej skrzyni. Dalej? Nie.
Shop, e, ametyst. E, co jest jeszcze takie drogie? Kupię chyba od razu tego, shurikeny, bo one dziesięć damage'a robią.
Quick stack.
Oh god.
siedemdziesiąt jeden butelek mamy. O, tak!
Ile shurikenów kupiłem. I wiesz co? Nie wiem, czy pochodni nie będziemy kupować u tego kolesia.
A.
Kosztują pięćdziesiąt kopru. A czekaj, to ja sprzedam coś od razu. Niech on się cieszy. To jest bez wartości, to za drogie.
Mamy sto pięć żelu. Jak coś, to zrób pochodnie.
Mm, spoko. To mogę.
Bo mamy tego Andrzeja, co trzymam w ręce. Znaczy jeszcze nie trzymam, ale mogę na chwilę trzymać.
Kupiłem sobie pochodnie.
Bo akurat się noc zrobi, czy dzień?
Mm, nie wiem.
Noc. Robimy?
Co?
No oczko.
Oczko? Eee, czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. W zasadzie. Czemu by?
Nie damy rady, ale...
Czemu by i nie?
Czekaj, gdzie są moje shurikeny? LOL, wyrzuciłem shurikeny.
No to zbieraj je.
Znaczy nie, gdzieś je dałem.
No ja sobie właśnie je kupiłem.
Tu są moje. Dawaj.
Dobra, to. To zostawię.
Dobra, uwaga, idę. Robić trzy.
Czekaj, gdzie?
Na górę, na dach.
Na dach?
No, spadniemy, ale trudno.
To czekaj. Nie, damy radę.
Dobra, uwaga, trzy, dwa, jeden.
Fail.
Weź, może ty to zrób. Czekaj, bo jeszcze nie ma widocznie pełnej nocy.
No.
Lewy masz klikać, jak chcesz, żeby odpalić to oko tobie.
Wiem. Bo też kliknę prawym. <laughs> I też mi wypadło.
<laughs>
No jak się robi ta noc?
Teraz.
Dobra, jeszcze nie, jeszcze jest niebieskie niebo, czarne. Czarne.
Muzyka się zmieni.
No.
Dobrze, to będziemy musieli trochę na klej popolować przy chyba następnym nagraniu. Chyba że teraz.
Yy, sto pięć mamy.
Tak?
No.
To musimy zrobić sobie tak
Yy, klej czy żel?
klej.
A.
Nie żel. O, noc.
O! A!
Dobrze, napieprzaj. Czemu we mnie się patrzy? Ty masz tu skakanie, nie ja. I zbieraj shurikeny.
No. Chodź.
Ha, ha, ha. Może, może pojedziemy, może.
Pojedziemy.
O, dobre, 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 dobry ten bumerang jest. On strasznie dużo damage'a im zadaje.
No, ten niebieski też go miałem właśnie.
E, dwa i pół tysiąca jeszcze życia ma.
Chodź, chodź, chodź!
Okej. Ja sobie zamienię tylko potki.
Zabij go. Albo nie, nie, nie.
Jak zabij go? Przecież ty tu jesteś, nie?
No spadłem na dół.
No to masz przecież skakanie.
No i... Co pan tu robi w domu? Ała!
Murzyn, szybko do góry. Mogliśmy sobie jakąś tratwę zrobić do skakania, bo tak to możemy strzelać.
Nie na mnie!
Nie, nie. Fart. Finlandio, żyj tam.
Auć.
Oj, Jesus, Murzyn. Nie wiedziałeś. No, super. Mhm.
Do domu ci wpadł?
Bierz go stąd, bierz go stąd, bierz go stąd.
O, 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 ginę! siedemnaście życia! Mama!
Zażyj sobie potkę szybko.
Wziąłem.
No ja go tu staram się, wiesz, jakoś rozdziewiczyć.
Czekaj! Nie mnie, nie mnie!
Od ciebie, ciebie.
O!
O, no.
Fuck! <laughs> Szybko, gdzie jest ta potka taka? Nie, panie, panie!
Masz jeszcze dwa tysiące życia.
No, jeszcze... O, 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 o.
Spoczkoczyłem.
Oj.
O, pięknie. Mhm. No jedyny plus, będziesz miał życie.
Tylko nie gin.
Odkup sobie życie. Szybko.
Staraj się nie, gin nie ginąć, bo...
Jeszcze dwadzieścia sekund mam, kurna, żeby potkę zażyć. I mam sto życia tylko.
Staraj się nie ginąć, bo wiesz, że jak zginiemy oboje, to znika oko.
Nie. Staraj się nie zginąć. Cwaniak, kurna, zdechnął dwa razy. Staraj się nie zginąć. Odnowiłeś sobie życie? Czemu sobie życie nie odnowiłeś?
Panie! Dobra, idę. <laughs>
Dwie sekundy jeszcze do potki mam.
Heal!
Nice.
Ale mnie pani denerwuje, naprawdę.
O, super. Ja chcę tutaj platformę jeszcze postawić. Więc chodź tu szybko. Albo stawię platformę.
Ja... Ja sa Iron Skina wziąłem w ogóle.
Aha. Okej.
Czekaj, shurikeny na szybko. Draży mnie, że już... A wiesz, że jak on się zaraz zdenerwuje, to będzie dopiero koniec.
Wiem. E, dobra, ja teraz biorę potka.
Ah. Panie, ja mam Iron Skina, powinien mi pan nic nie robić.
Dobra. Srał cię pies, tak będzie szybciej.
O!
Ta. <laughs> Ta.
O, skończyło się, fuck.
Jesus Christ. Zbieraj. O no. O nie, czternaście sekund. Ja mam czterdzieści życia jeszcze.
Heal, heal, heal.
Nie, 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 nie. osiem sekund. Nie.
Postaram się przeżyć. Ale nic nie obiecuję.
No szybko. No szybko, czemu się nie odnawiam? No.
Auć. Szybko fotka. Znaczy jeszcze, albo dobra, fotka.
Fotka, fotka. Nie, ej, what the fuck.
No to jest drażniące.
Kurwa, ciasno tu jest.
To jednak powinien te, no...
Musimy zrobić tu szersze wyjście.
Na pewno trzeba zrobić platformę.
No. On ma jeszcze dwieście czterdzieści życia.
O, fuck.
Dam radę.
No.
<laughs> Nie, co ty?
Ouch, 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 ouch.
Ma jeszcze... Tak, sto dwadzieścia życia jeszcze ma. Zajebiście. Zajebiście. Jeszcze tylko trzydzieści sekund do... Nice. No masz pewne, ja sobie wszystko pozbieram, mam cię w dupie.
Jaki gnój!
<laughs>
Co masz?
Nie za wiele, bo z niego niewiele leci.
No ale czasem jakaś broń podobno wypada.
Um, właśnie nic nie wypadło mi takiego wartościowego. Widziałem, że strzały padły. Nie zebrałeś? Demonite Ore wypada.
Aha.
Demonite Ore się nam przyda. I tylko tyle, co jest wartościowych. Dobrze, Demonite.
Nie, są tu jakieś shurikeny moje, czy nie ma? Nie ma.
I najlepsze, że nie stać mnie na kill off z Demonite. Stać mnie na War Axe, którego nie chcę używać, a musimy mieć kill off. Czyli przydałby się jeszcze jedno oko. <laughs>
No, niestety nie mam. Znaczy nie wypadło na pewno oko.
A ty. Corrupt Seeds wypadło, także nie jest tak źle.
Czekaj, ja oko już żadnego nie mam, no. To nic, następny zrobimy później kiedyś tam.
Kiedyś, w następnym chyba posiedzeniu, nie?
No.
Czekaj. E, trzy golda mam.
Ja mam.
Okej, już mamy siedem golda w świniaku. Ty masz ile golda?
Plus u mnie sześć. sześć.
To przełóż tutaj do złotej skrzyni.
Golda?
No, żeby jedna osoba miała zawsze wszystko pod ręką.
Czyli tu masz.
Spokojnie, przecież to i tak będzie wspólne.
<laughs> Wiem. Jedynie co to sobie silver i copper przełożę. O.
Mhm. I mamy trzynaście golda, jest zajebiście. E, czekaj, idę dostawić trochę skrzyń, ponieważ mogę i mamy na to tyle. Nie, musimy przy następnym posiedzeniu pobudować trochę.
O.
E, zrobimy sobie farmę e, tych e, seedów wszystkich, jakie tylko mamy dostępne, także ludzie mogą w komentarzach nam śmiało napisać co i jak. A my się chyba żegnamy teraz, nie?
O!
No!
Widzisz co mam?
Łuk.
Nie.
No.
Throwing knife.
No ja też mam jeszcze zatrute.
Moje są lepsze. Dobra, chodź.
No.
Chodź do środka, bo zmarzniesz.
Nie umiem, no.
Musisz się obrócić. No, dziękujemy wszystkim za oglądanie. Nie zapomnijcie dać łapki w górę o, i skomentować filmu. Także zapraszamy na kolejne odcinki już niebawem. Pa, pa!
Pa, pa.